Nigdy więcej się o nic nie zakładam. A ściślej mówiąc o prędkość czytanych książek. Nazywam się Czuły Kaktus, a to jest Suma Sierpnia. W tegomiesięcznej sumie miesiąca porozmawiamy o kilku sprawach. Będziemy mówić o niewidzialnej wystawie, o grze detektywistycznej Jenny leclue, porozmawiamy na temat książki miesiąca w Booksplosion, opowiem o wyzwaniu trzynaście do trzynastej i przedstawię ten monstrualny stos książek, które kupiłem. Wcale tego mało nie jest. Na początku miesiąca udałem się z Iwoną na niewidzialną wystawę, czyli wydarzenie, które już od dłuższego czasu siedzi w Warszawie, ale dopiero teraz zebrałem się na to, żeby tam pójść. Koncepcja niewidzialnej wystawy jest dosyć prosta. Chodzi o to, że świat przedstawiony na tej wystawie będzie taki, jak mniej więcej widzą ją osoby niewidome. Czyli jesteś w dosłownej ciemności, otwierasz czy zamykasz oczy, nadal jest ciemno i nic, absolutnie nic nie widać. I chodzisz po kilku pomieszczeniach i patrzysz, <laughs> patrzysz na to, jak to wygląda z perspektywy osób niewidomych. Jest to bardzo ciekawe przeżycie, również dlatego, że przewodnikami są osoby niewidome i pokazują nam, e, jak to wygląda i mówią kilka ciekawostek, e, fun faktów na temat bycia niewidomym. Przeżycie bardzo emocjonujące, dla mnie nawet trochę zbyt intensywne, aczkolwiek warte, bardzo warte. Gorąco polecam, godzina bardzo intensywnych wrażeń, naprawdę zmienia perspektywę. Oczywiście link będzie zamieszczony na dole w opisie i będzie wszystko na moim blogu. Często jestem na Kickstarterze, ale nie często próbuję y, pomóc w ufundowaniu gier. Przy czym Jenny leclue to wyjątek, albowiem bardzo mi się spodobał trailer i podejście humorystyczne. Teraz będzie kawałek trailera. Jeżeli chcesz zobaczyć go całego, to również zapraszam na mojego bloga Czuły Kaktus.
Oh, hello. I'm Arthur K. Finkelstein, homemade jam enthusiast, Wildlife Dental Society member, and author of Jenny leclue. The greatest choose-your-own-adventure novel series in the world! And now I want you to help me write her biggest adventure yet, Jenny leclue Detective Roo, an interactive adventure game where you control the story. Hey, you're not supposed to see that yet. Spoiler alert!
A więc dalej. Osoby, które mnie znają, zapewne wiedzą, jaka jest moja ulubiona, najbardziej ulubieńsza książka. A jest nią Cyrk Nocy. Po polsku, po angielsku i po drugim angielsku. Tak. <laughs> Kocham tę książkę. Dlatego tak bardzo mnie cieszy, że amerykańskie Booksplosion postanowiło uczynić właśnie książkę Cyrk Nocy książką miesiąca, którą trzeba było przeczytać do końca sierpnia. Mam nadzieję, że trochę podbije tę popularność, bo, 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 bo ja kocham tę książkę, tak.
Jest cudowna. Jest dostępna tanio, jeszcze w Carrefourze, za piętnaście złotych. Możecie podołać. Uwielbiam ją. Znam jej wady. Wiem, że wielu osobom się nie podoba, bo jest przynudna. Aczkolwiek ja, ja ją kocham. Kocham. Top, top jeden. I oczywiście link do strony Booksplosion będzie na moim blogu Czuły Kaktus. A teraz, jeżeli oglądaliście mój poprzedni film, zapewne wiecie, że biorę udział w wyzwaniu trzynaście do trzynastej razem z Justyną, w którym muszę przeczytać trzynaście książek do końca miesiąca. Koniec miesiąca akurat e, poszedł drugiego sierpnia, drugiego września, nie umiem patrzeć w kalendarz, dlatego teraz dopiero kręcę ten film. No ale, ale. trzynaście książek, wiem, że dla niektórych to nie jest dużo, ale dla mnie, biorąc pod uwagę, że miałem natłok pracy, organizowałem grę miejską, a właśnie, grę miejską. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem w jednym z głównych organizatorów wydarzenia Zlot Fanów Harry'ego Pottera dwa tysiące czternaście, który jest, odbywa się w formie gry miejskiej. I jest czadowo! <laughs> Bardzo nam się udała tegoroczna edycja, która odbyła się w piątek, a dwudziestego dziewiątego sierpnia. Było ponad dwieście dwadzieścia osób. Było, było <laughs> czadowo, naprawdę. Zdjęcia cały czas udostępniamy na naszej stronie The Rarity, jak i również na naszym wydarzeniu. Oczywiście link na blogu Czuły Kaktus. Ale wyzwanie trzynaście do trzynastej. Tam za mną są dwa stosy. Jeden to jest książek, które kupiłem i zapożyczyłem, i jeden to stos książek, które przeczytałem w tym miesiącu. I zanim przejdziemy <laughs> do oceniania tego, co zacząłem czytać, pamiętajcie, że naprawdę miałem natłok różnych rzeczy, również dopadł mnie wielki leniwiec. Czasem wygodniej jest posiedzieć na Facebooku, aniżeli czytać. Dlatego niektóre pozycje są mniej, a niektóre bardziej ambitne, w zależności od tego, jaki miałem nastrój. Były przy okazji cztery książki, które narzuciła, narzuciła mi Justyna, za co ja <laughs> znienawidzę do końca życia, bo wybrała same paskudy po prostu dla mnie. A więc oto jest mój stos tego miesięcznego czytadła. Było tego sporo. Wszystkie recenzje będą udostępnione na moim blogu, jak będę montował filmy, których mi się na razie nie chce robić, dlatego że jestem nadal po wielkim wodospadzie dożylnej kawy i muszę jeszcze się zresetować. Ale, yy, ale, ale będę... Teraz pokażę wszystkie trzynaście książek, które przeczytałem i takie tam krótkie, krót, krótkie gadania. Pierwszy poszedł Trafny Wybór, który już zrecenzowałem, dlatego jeżeli chcesz o nim się dowiedzieć czegoś więcej, to możesz po prostu pójść na mój kanał Czuły Kaktus. Druga była Molly Moon, Zatrzymuje czas, czyli kontynuacja... Gdzieś tam mam pierwszą <laughs> część, ale kontynuacja książki z mojego dzieciństwa. E, również jest recenzja dostępna. Fajne. Trzecie! Trzecie są Wichrowe Wzgórza.
Tak, jest na blogu. Czwarte były Dialogi zwierząt w wydaniu Colette, czyli W A B, jak zwykle dało czadu, jest przepięknie. E, również jest już zamieszczony na blogu. Następny jest e, Wielki Gatsby w tym ładnym wydaniu, które nie należy do mnie. Moje <laughs> piękne wydanie jest tutaj. E, recenzja ukaże się tuż, tuż, więc e, zachęcam. Porozmawiam sobie właśnie o wydaniu, o zawartości, o moich, no, o moich emocjach na temat tej <laughs> książki. Potem byli Czarodzieje Skrzydła Nocy. E, nakręciłem już recenzję, czeka na zmontowanie. Zrozumiecie, dlaczego to jest naklejone to. Piąta była Jati Tuba, Czarownica z Salem, w bardzo ładnym wydaniu. Oczywiście wydawnictwo W A B, bo któż by inny ładnie wydał. E, I recenzja też już jest zrobiona, tylko że trzeba ją zmontować. Nie teraz. Następny poszliśmy trochę bardziej w klasykę. No, dobra. doktor Jekyll i Pan Hyde. E, Jest, jest, jest spoko. Jest spoko. Również... Yy, nie, jeszcze nie ma zrobionego, ale będzie zrobione. Następna pozycja to Na tropie zła, raporty profilera, czyli coś, czym zupełnie nie mam wprawy i czego nie do końca lubię, albowiem nie jestem wielki fanem kryminałów, ani horrorów, ani nic takiego i... Yy, ale zachęciło mnie to, że właśnie profiler napisał tę książkę i taki naprawdę zawodowy profiler, facet, który pracował w policji i, i bla bla bla. No ale e, moja głowa nie była <laughs> przygotowana do tej ilości krwi, jakość zbrodni, wyprute flaki i, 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 i w ogóle. Tak. To, to było dziwne. E, potem czytałem Ptaśka Williama Whartona. E, dużo, dużo mieszanych uczuć, e, głównie nuda. E, I tak, to będzie zrecenzowane. Potem zacząłem czytać książkę, którą Tysia mi kazała przeczytać, czyli Kleopatra. Nie wiem, czy widzicie jakikolwiek napis, ale jest Kleopatra. I to się czytało ciężko, albowiem książka jest dosyć, niby niedługa, no bo trzysta stron tekstu i prawie pięćdziesiąt stron przypisów i biografii, znaczy przypisów i bibliografii, ale czytało się naprawdę topornie, dlatego w międzyczasie, ponieważ już, już kończyło się wyzwanie, miałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, miałem sześć dni na przeczytanie tego i jeszcze dwóch innych książek. Wybrałem sobie książki młodzieżowe i tutaj nie, nie oceniajcie mnie. Ulysses Moore, Wrota Czasu. To była książka, którą kiedyś sobie już kupiłem. Kiedy byłem młodszy, jechałem do Siedlec, droga trwała dwie godziny, ja myślałem, że dłużej nie można jechać, ale dorosłość skorygowało, że można jechać dłużej. E, tak więc wtedy się poddałem, ponieważ zanudziła mnie ta książka na śmierć. Teraz się nie poddałem, ale książka zanudziła mnie na śmierć.
Yy, I ostatnia książka, jaką przeczytałem dosłownie, yy, skończyłem czytać dwie godziny przed końcem wyzwania, czyli drugiego sierpnia. Jestem głąbem, nadal mam na myśli drugiego września. O godzinie jedenastej były opowieści z Narnii, które kiedyś czytałem i chciałem sobie odświeżyć, ponieważ chciałem przeczytać całą serię. No ale nie wiem, czy po przeczytaniu tego będę chciał przeczytać całą serię, bo jakoś tak no trochę mnie to rozczarowało. O tak. Tak więc udało mi się przeczytać wszystkie trzynaście książek w przeciągu miesiąca. Tak jak powtarzam, dla mnie, dla mnie trzynaście książek to było sporo, naprawdę dosyć trudne wyzwanie i, i biorąc jeszcze pod uwagę ten limit czasowy i to, że miałem naprawdę dużo, dużo do roboty w związku z tym zlotem i z pracą, to no kurka, to jest, to jest naprawdę sporo, naprawdę sporo. Jestem z siebie dumny. Może dwie, trzy książki mi zamienił na jakieś inne, ale, ale, ale czas gonił. Już nigdy więcej się nie założę o prędkość czytania książek, dlatego że yy, z natury uważam, że książkę nie powinno się czytać na jedno łyknięcie. Uważam, że to jest nie fair w stosunku do autora, który spędzał miesiące, lata na pisaniu tej książki, a ja ją przeczytam w jeden wieczór. To jest po prostu, no, brak szacunku dla autora. Dlatego niektóre książki, które czytałem w tym wyzwaniu, trochę dłużej się rozwlekały niż inne, dlatego że na przykład chciałem, żeby się dłużej rozwlekały, albo dlatego, że były tak koszmarne, że nie mogłem <laughs> tego czytać po prostu. Ale y, główna zasada jest taka, że nie lubię czytać szybko książek, dlatego teraz kosmicznie się cieszę, że ten przeklęty sierpień się skończył i mogę czytać z taką prędkością, z jaką mi się podoba. A to są książki... A to są książki, które kupiłem w tym miesiącu. Fun fact, myślałem, że w tym miesiącu kupiłem zaledwie kilka sztuk, jakieś cztery, pięć. Teraz jak patrzę, to wyszło tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście <laughs> książek. Czyli w zasadzie takie drugie wyzwanie trzynaście do trzynastej. Eee, no i teraz w skrócie mniej więcej co kupiłem. Ten stos jest o wiele za duży, a moje biurko o wiele za małe, dlatego po prostu będę leciał w kolejności, w jakiej już są przypadkowo ułożone. Dedalus, Dedalus, czyli rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella. Tyle słyszałem o tym autorze i co to on napisał, jak to bardzo on zmieniał życia, świata i w ogóle spojrzenia na literaturę, bla bla bla. No to w końcu stwierdziłem, że nie wiem za ile ona była, chyba za osiem złotych. Wydanie kieszonkowe. Lubię wydania kieszonkowe i tanie książki. Dlatego stwierdziłem, że sobie kupię. Następnie mamy Fangirl Rainbow Rowell. E, Rainbow, ach, spróbujcie to powiedzieć szybko. Rainbow Rowell. E, I tę książkę, jeżeli oglądacie angielskiego booktube'a, e, to wiecie, że <laughs> każda osoba, która recenzuje książki, ma tę książkę, a przynajmniej jeszcze, przynajmniej jeszcze jedną. No, pff, Każda osoba ma tę książkę i przynajmniej jeszcze jedną inną tej samej autorki. Fangirl jest, z tego co słyszałem, naprawdę przeuroczą pozycją. Widzicie, jaki ten stos jest duży? No, mogę postawić książkę na wysokość mojej twarzy. Książka jest naprawdę fajna, ponoć, jeszcze nie się nie zabrałem, czytałem dwie strony, ale jest ponoć super przeurocza i wątki są naprawdę fajne, więc, więc liczę na kobietę, która ma na imię Tęcza. No, potem mamy Harry'ego Pottera piątkę, czyli Order of the Phoenix. Tę książkę wymieniłem na inną książkę w mojej pracy, albowiem tamta mi się mniej niż bardziej podobała, a Harry'ego Pottera piątkę w angielskiej wersji zawsze fajnie mieć. Tak jak mówiłem, Cyrk Nocy to moja najbardziej najukochańsza książka w ogóle. E, I akcja się dzieje, to nie jest za bardzo spoiler, ale tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, e, czyli takie mocno retro, kapelusze, płaszcze, ta, ta, ta. E, no i jest tam magia. tysiąc dziewięćset dwudziesty i magia to są dwa teksty, które sprawiają, że od razu kupuję książkę. Dlatego mam The Diviners Libby Bray. Książka, która właśnie... Nie mam, nie mam zero, zero pojęcia, o czym to może być. Wiem tyle, że ma iluminackie oko na środku i to był jeden z powodów, dla którego kupiłem tę książkę. No i ma przepiękną, przepiękną okładeczkę, że jak się czyta, to wychodzi o takie... Jest cudowna. No jest tysiąc dziewięćset dwudziesty i czary. Mi więcej naprawdę nie trzeba. Dalej mamy e, Uroczysko, czyli również e, wyprawa ku Dedalusowi. E, książkę znalazłem na dziale dziecięco-młodzieżowym. Ja lubię takie opowieści i, i jest naprawdę przepięknie wydana. Ma cudowne, cudowne rysunki, których teraz oczywiście nie mogę znaleźć, ale normalnie jest ich tysiąc. Ma naprawdę bardzo ładne rysunki. Czytałem chyba dwie strony, było spoko. Było tanio, było ładne i, i, i kupiłem. Dalej mam ćwiczenia stylistyczne Raymonda, czy Raymonda, nie, no nie będę próbował przeczytać tego nazwiska, <laughs> przepraszam. Ale ćwiczenia stylistyczne to książeczka, którą e, zobaczyłem u jakiegoś innego blogera książkowego. I opiera się ona na tym, że mamy jakąś sytuację, e, która jest przedstawiona na dziewięćdziesiąt dziewięć najróżniejszych sposobów, stylów pisania. E, mamy jakiś taki parę etycznie, emfatycznie, biernie, analityczno-logicznie, animistycznie, negatywnie, pierwszoosobowo. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć sposobów, żeby przedstawić jedną scenę. Wydaje mi się to naprawdę ciekawe. No, dlatego kupiłem, było tanio, niech żyje Bonito.
A skoro, a skoro mowa o Bonito, e, zamówiłem tam to również książkę Troje. Będę się rozpisywał, rozgadywał, dlaczego kupiłem tę książkę podczas recenzji tej książki, jeżeli do niej kiedykolwiek dojdzie. Aczkolwiek to, co, na co warto zwrócić uwagę, to to, że ma czarne brzegi, a ja kocham książki z czarnymi brzegami, są takie ładne. O Boże. I to nie jest taka typowa książka, jeżeli chodzi o wydanie, albowiem e, jest dosyć taka, no, tu mamy normalną książkę, tak się wygnie, a ona się wygnie tak. Jak to powiedziała Iga, to wygląda jak plik spiętych kartek po prostu przy brzegu, co wcale nie odejmuje uroku tej książce. Następne mamy e, Geneza, czyli również, e, również Dedalus. E, kupiłem tę książkę również na, również, również, również na dziale młodzieżowym. E, al, no bo kiedyś tam, kiedyś tam na jakimś booktubie e, ktoś opisywał tę książkę, powiedział, że nie jest ta, taka zła i popatrzyłem na nią, zobaczyłem monstrualną książkę, jest <laughs> czcionkę, monstrualna, naprawdę, może tutaj tego tak nie widać, ale jest gigantyczna. To jest prześmieszne, bo książka ma prawie pięćset stron, a gdyby była mniejsza czcionka, czterysta by miała, czterysta, może trzysta pięćdziesiąt. Naprawdę jest monstrualna. Dwie kolejne książki podczas wyprawy do Dedalusa razem z Anią, czyli Klaudyna odchodzi i Małżeństwo Klaudyny. Dwie książki wydane przez wydawnictwo W W A B na temat kiepskiego wydania, a zarazem bardzo ładnego wydania. Będę się rozpisywał, kiedy przeczytam tę książkę. Dalej mam e, liryki e, Stanisława Srokowskiego. I jakiś bloger albo jakaś blogerka opisywali tę książkę, e, to jest zbiór poezji, e, i mówili, że jest bardzo spoko, że jest fajne, że, że naprawdę porusza duszę, cudne, cudne naprawdę przenośnie i wszystko jest fajne. Było na Bonito, było tanio, tanio, bonito, to się po prostu składa. I ostatnia książka, również po angielsku, to e, Spiderwick Chronicles The Completely Fantastical Edition, czyli zbiór wszystkich książek e, Spiderwick, co jest śmieszne. Wcale nie jestem wielkim fajny, fanem e, Kronik Spiderwick. Tak naprawdę, z tego co pamiętam, one były dla mnie nawet spoko. Pierwsze dwie części, czy tam trzy, chyba z pięciu. Nie chcę kłamać. Bodaj z pięciu i było okej, ale kiedy zobaczyłem to wydanie, to wydanie jest przepiękne, jest cudowne, ma pozłacane litery i, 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 i tutaj tego się chyba nie będzie dało zobaczyć. No, widzicie, że tutaj są jakieś takie naklejki, ale to jest takie prawie przeźroczyste naklejki na czarnym tle i to wygląda nieziemsko, ale, ale poza tym, że to jest takie ładne wydanie, to on ma jeszcze właśnie dust jacket. I jak zrzucimy ten dust jacket, to chodzi o takie piękne coś. No, no, no kurde.
To jest przepiękne. Ja wiem, to jest płytka, ale kupiłem tę książkę dla wydania. A wydanie jest przepiękne, dlatego jestem w pełni usprawiedliwiony i nie możecie mnie oceniać. Ha! A teraz do książek, które się zapożyczyłem. Tę książkę, czyli pozycję Nowa Ziemia, wziąłem dlatego, że podczas rozmowy z mm, autorką blogu Ludzka Sokowirówka rozmawialiśmy na temat tego, y, czy istnieją jakieś dobre dystopie, czy w zasadzie książki młodzieżowe już ska- są skazane na schematyczność i taki brak nowości. I ona właśnie mi poleciła książkę Nowe Ziemie Julianny Bagot. Dobrze mówię? Nie, nie wiem, czy to chyba zobaczycie. No i ponieważ ja już bardzo sceptycznie podchodzę do dystopii, czego wcale świadectwem zaprzeczenia nie jest książka Geneza, którą kupiłem. Nie, nie. E, Nowe Ziemię wypożyczyłem z biblioteki, jako że się dało, było za darmo, a darmo brzmi cudownie. E, wziąłem depozycję, jest to dystopia, o której nie mam najlepszego pojęcia, o co do końca kaman, ale ludzka sokowirówka to zachwalała, więc wziąłem. Drugą książkę zapożyczoną jest w zasadzie kradzież od mojej matki, e, czyli Siła nawyku, dlaczego robimy to, co robimy i jak można to zmienić w życiu i w biznesie. Słyszałem kilka osób, które to polecało i, i akurat nawyki to taka rzecz, która mnie przeraża i przeraża mnie ich wpływ na moje <laughs> życie. Bardzo chciałbym umieć je zmieniać. Bardzo by się to przydało. Jakoś tak prowadzić negocjacje z czekoladą. Następne trzy książki pochodzą od e, Marleny. E, to jest Cudze życie, Lukrecja Borgia to ja i Pamiętnik Nicholas Sparks. E, no! Pamiętnik chyba, jeżeli ktoś nie widział filmu, tak jak ja, przynajmniej więcej ogarnia, że jest taka scena w deszczu i oni się całują. W zasadzie, w zasadzie tyle, co wiem na temat tej książki. E, no i właśnie ją pożyczyłem. Na razie jestem na pięćdziesiątej stronie w książce, która ma po prostu komicznie gigantyczną czcionkę. Mogła być przynajmniej dwa razy mniejsza. Na razie trudno mi powiedzieć. Na razie mi się nie podoba. Na, na razie nie. Nie. No i Lukrecja Borgia było właśnie na temat naszej rozmowy na temat wsi i Marlena mówi, że właśnie ta książka idealnie oddaje to, co się tam dzieje. A Cudze życie jest to, nie mam pojęcia co, nie mam pojęcia naprawdę, dała mi to, nie wziąłem. Lubię podbierać książki. O matko, to podsumowanie było naprawdę <laughs> długie. Ale mam nadzieję, że rozumiecie, dlaczego tych książek się naprawdę sporo nagromadziło. Myślałem, że będzie ich tycio, że właśnie ten filmik podsumowania będzie bardzo krótki, ale jest dosyć długi. <laughs> Książki przeczytane w tym miesiącu trzynaście, zakupione dwanaście, pożyczone pięć.
Jest źle. Jest bardzo źle. Ten miesiąc sierpień był koszmarny. Właśnie przez to, że musiałem cały czas pędzić, żeby czytać te książki, czego nie cierpię, ale za to, ale za to wygrałem zakład. Tysia musi mi kupić książkę, mówiła, że nie podołam. Ha! Udało się. Yeah. Oczywiście wszystko to, co mówię na temat Cyrku Nocy, niewidzialnej wystawy Jenny leclue, wszystko znajduje się na moim blogu Czuły Kaktus, gdzie link jest na dole. Prawie do każdego posta zamieszczam jakiś dodatkowy content, dlatego warto, warto czasem zajrzeć, popatrzeć. No, no, przybywajcie. To tyle w tej sumie miesiąca. Jeżeli Wam się podobało, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, mojego profilu na Facebooku, mojego bloga Czuły Kaktus, gdzie zamieszczam książki bez streszczeń.
When her mother is accused of murder.